Mężowska troskliwość i rzecz godna naśladowania, to nie przyszło, czyli po prostu dżentelmen, no, dżentelmen.
No jak pięknie.
Żona Jana to dewotka i podobnie jak jej ciotka, tak się w swej pasji lubuje, iż małżonka zanedbuje. Jan, mężczyzna ułożony, do kompromisu stworzony, wzór kultury, tolerancji, troski, taktu, elegancji, z natury idealista, z charakteru altruista. Stąd mimo swej dużej pensji nie ma do żony pretensji. Jednak przez tę jej namiętność i zarazem obojętność, Jan dla wygody wzajemnej korzysta z siły najemnej. A że lubi obsesyjnie pranie tylko tradycyjne, więc korzysta z Frani praczki, znanej ze swej wyżymaczki, której famy w tym tkwi sedno, że sześć funkcji łączy w jedno. Wciąga, wyżyma, magluje, krochmali, gładzi, prasuje. Choć z wyglądu staromodna, w działaniu jest niezawodna. Dość, że tknie ją Frani palec, od razu gniecie jak walec i do sucha rzecz wyciska, choć sama jest mokra śliska. Przy czym w ogóle nie chlapie, nawet gdy rzecz krzywo złapie. Ten sprzęt Frani wyśmienity służy głównie dla elity, do której Jan się zalicza z racji pięknego oblicza. Janową taki stan rzeczy cieszy i z kompleksów leczy, bowiem mąż nigdy nie zrzędzi, do pracy jej nie pędzi, zawsze słucha argumentów, nie szczędząc jej komplementów. Jedno tylko radość studzi, że Jan się nagminnie brudzi. No bo ja tak czytam, ale państwo będą mieli te, to sobie w domu poczytają, <laughs> więc sobie łóżko i wtedy jest łatwiej po prostu się, bo tak słuchając, to za pierwszym razem czasami nie wpada puenta, czy o co chodzi, nie? Bo to tak jakby wiadomo.
Tak, Edwardzie, ale tutaj przeczytasz, a my po to bierzemy te książki, żeby się tego nauczyć na pamięć.
Aha, no tak, żeby to po prostu dobrze. No albo tutaj pierwszy, poliglotka, czyli drogi po francusku szepce, gdy jej dobrze w łóżku. Jak się mąż z jej drgnieniem minie, krzyczy krzywa po łacinie, dodając matuś po rusku.
Pergamini. O pergamini. Y kamieni.
Tutaj są limeryki, to tam mniej może. No tutaj jest też, no.
Free.
No nawet w różnym wieku można pozwać kobietom, nie? Tutaj babcia obrażona. Przed laty dziadek, człowiek uroczy, jak mąż udawał, kropił się w oczy.
Dziadek i jego żona.
Za to obecnie dziadunio drogi jest w stanie tylko kropić się w nogi. Babcia uważa, że dziad się droczy i cały czas się na niego boczy.